Widzowie.
Nasz kolejny film z 90.
Update'cik.
Sorki, widzowie, że nie było innych update'ów, ale godziny pomyliliśmy.
No nie, ja jeden z godzinami. Ja jeden.
Ale po prostu mnie nie było od początku.
Na całym. No, ale też ja nie chciałem, bo z Growy z tamtych to już nie ma sensu.
Ten.
Za bardzo.
Ale wiesz, że jest nowy Alien Shotgun?
A nie? Aha.
To jest lepsze 100 razy niż ten.
Normal shotgun?
No.
A wiesz, że jest ten, w ogóle wiecie, Mati, ty wiesz, jak to zdobyć?
Nie. A ty?
Też nie.
To chyba będzie w Alien.
Lesu.
Widzowie, informacja, żebyście się nie dziwili. Na update'cie w Steel będziemy na osobnych serwerach.
Tak, mam drugi priv, spokojnie.
Ale ja też mam swój, ja będę na swoim.
Ach. No. Ja będę... O Jezu.
Ale...
Ja będę u siebie na prywatnym, na kolejnym prywatnym i na kolejnym prywatnym.
A nie ma Maxa.
Łe, na jednym prywatnym moim, na drugim swoim też. No w sensie moje alt będzie na drugim, główne konto na moim pierwszym. Tak. O Jezu, to coś świeci. Dobra, to już tyle. O. Dobra, sobie założę światło. No. Teraz wam tak nie świeci tam z tyłu.
Tururururu. O. Tylko ja na początku w 90 myślałem, że Dekator ma jakiś młotek do bicia.
I Mati myślał, że jest alfa niedźwiedź.
No, to by zasuwało milion na godzinę i ten.
Było na hita.
No.
Tak w sumie to alfa jest nawet bardziej wkurzający niż niedźwiedź.
No, alfa to, no to jest prawda. To jest prawda. Alfa widzi z ogniska. On jest na końcu mapy, a widzi, a ten, a widzi nas,
Go się nie da zgubić.
No, go się zgubić nie da. Wilki alfa to najbardziej wredny mob w grze.
Tak. Tak, nikt go nienawidzi.
Specjalne karty.
Nikt. Nawet ja. Nikt.
A, nie ma Krakiego.
Sracki, sracki.
Kracki dzisiaj nie stratkuje.
Ej, chwila, bo ja mam Roblox Studio. Nie chcę Roblox Studio. Idź sobie, o. Pogoda.
Oni mogą robić, co oni chcą.
Tak. A.
Dobra, to teleportujcie nas na dzień kwadryliardowy.
Ja chcę po... O!
Admin taming fruit.
To pewnie będzie dużo zwierzaków. Ale długi.
Diamond.
Coś tam narodziło się w obozie. Diament. Otrzymano jeden diamentów. O. Dzięki. Chyba zrespi tam coś.
Oni tego nie respią, bo to jest zgliczowane.
Aha. No w sumie prawda.
Bo z tym wypadają z mapy niektórzy. Ja też tak miałem na ostatnim adminabys i przez to się nie mogłem ruszyć nawet.
Jakby co, sorki, że była przerwa. Święta to za bardzo nie było filmów.
Ile on tego Irmany respi?
A najlepsze, że ten... O Jezu. Najlepsze, że Mateusz ma takie karty. Widzowie, ma takie karty brainrotów i wylosował, no i sobie powiedział, że jak wylosuje super dobre brainroty, to będzie super admin abuse.
Brainrot. To takie się zrespi.
I mu się trafi Strawberry Elephant, Meow, Dragon Cannelloni i Dragon Gingerini i Tung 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 Sahur.
Jak to będzie prawdą?
To fajnie. Fajnie, jakby to właśnie się zrespiło. Kurde, szkoda, że nie... Że no takie jedne rzeczy. Science we're going crazy this week. O, Jezu, ile tarcz! Co jest? O, ja te tarcze wszystkie mogę wziąć. Mam 6 takich tarcz.
Ja mam już 10.
Ja 9. O nie, 10. O!
No
Oj, to chyba deszcz admin rzeczy. Widzowie.
Kurde, ale ja potrzebuję coś do bicia, bo ja mam zwykłego aksa.
No, szkoda. A ty to taki trochę teraz spłukany siedzi. No ja też w sumie spłukany, bo nie, bo ja mam takiego też aksa. O, 3 na siebie. Ui, auć, auć, auć. Przegniotło mnie. O, tarcza buntowa. Bąbelki.
Co mi wypadło? A, kunaje.
O, a mi to cierniste ciało. How many admin?
Milion!
6, 7.
Ej, no zabrałeś mi tego!
Nie, nie zabrałem.
A tu leży.
6, 7. O, tu jest młotek. Jakiś sobie leży.
O. No już nie jestem słaby.
No ja też. No ja też.
Miła.
No jak zwykle tarczę muszę mieć. Oh my gosh.
O kurde. O, chyba serio 6-7.
Nie, nie wydaje mi się.
Ja mam 5.
Ja 6, 7. Czemu tak często muszą się pojawiać 6, 7? 6, 7 liczba.
O, kunaj!
Jezu. Chodźmy wszyscy do lodówki.
O, o, o.
O! Jezu, my tu się topimy. Bebeku.
Pomocy!
Zres, zres nam 6-7.
Ej, ej, to był dobry pomysł, bo szczerze chcieliśmy też nagrywać tylko ze Steam.
Ej, czemu do 90 dni dodali Six Seven Kida?
Ani jednego sekretnego dzieciaka, którego się odblokowywuje na 1000. dzień po uratowaniu wszystkich. Nie?
Karen, co to jest, nie wiem.
Chodźmy wszyscy do lodówki.
O, kiełbasy i parówki, powitaj.
O nie.
O, dobra, Admin Axe versus Karotka.
To nic.
Jedź admina.
O, inżynier! Chodźmy wszyscy do lodówki i po ścianę dzienników.
Ja chcę mieć wszystkie najlepsze klasy.
Rzemiosło. Jak to skraftować? Jak ty to... A tam, mam tu. To nie wiem, ja tego nie postawiam.
Ja mam 200 kunai.
Chodźmy wszyscy do lodówki. Dobra, ja się zajmuję tym, czym się muszę zajmować.
Okej, bo... No ja pech papę.
Super pocisk! Admin zrespił.
Ty masz też na polski?
Tak.
Ja mam peta bąbelki.
Tak, wiem. Powitajmy schabowego. Jezu, ja to uwielbiam.
Peta mielonego. Pójdźmy wszyscy do lodówki po kiełbasę i Co?
I Mati, możesz przyjść do mnie?
Po co? Tak.
Chodź na chwilę.
Nie, pomocy, ja się tłuki da w tym kompie.
<laughs> Nie, przynieś to tu do mnie. Czekam na ciebie. Chcę coś, żebyś przyniósł w takie miejsce.
Jak ty zobaczysz tą bombę, co ja tam mam.
Ja też mam bombę. Chodźmy wszyscy.
O!
O, co?
Nie, nie wszyscy.
Goni mnie Direk.
Fajnie. Chodź tu, chodź. Tu będzie basen, chodź. Chodź tu, wykąpiemy się. <laughs> Trolled. <laughs> Oj, ale wieża. Bąbelki masz.
Ale troll. Nie no, po prostu milion IQ.
O, hot dog pelt trader. Co nawet nic nie daje. Oj. Pipi Kiwi mi zrespił trader. Oh my god. Ale Pipi Kiwi!
Chwilę, ja też sobie.
Nazywam Pipi Kiwi je. Moje Pipi Kiwi się. Pipi Kiwi. Pipi Kiwi. Jakby co, ja trzymam w worku moje. Wychodzą. Nie bierz ich. Gdzie to jest? O, jest flet.
O kur, alfa karot.
To nic. To nic. Z nimi to sobie poradzimy.
Nie byłbym w 100%.
Ale mamy przecież adminaxa.
Ale nie testowano jeszcze tego.
No, testowane już. Przeze mnie. Ej, dobra, teraz no tak już nie będę trollował. Robimy tu basen.
Nie, Kuba, ja wiem. Hej.
O, karotki prawie mnie zapiły. No zasuwa jak Ronaldo. I kotleta mielonego.
Nie jestem alfa karot.
Jest! Musimy na to wejść. Takie kilka jumpów. Spróbujmy. I tam potem i...
Ja tego alfa karot nie widzę.
Ale ja już to zabiłam. Nie gadaj, że one wychodzą. Nie!
Kuba, ja chcę zrobić coś innego.
Lepszego?
Tutaj będziemy trzymali paliwo.
Ej, dobra. Śmieszne do lodówki.
Postawię tylko milion. Czek.
Czy chcecie tamte shorty, co ja robiłem z imionami? A dobra, tamte shorty to tam tworzyłem, bo to jest popularne. Tam dużo osób to ma, więc ja się trzymam trendów.
Nie jesteś taki tuf.
<laughs> A ja nic nie powiedziałem. Ja się po prostu trzymam trendów i tyle. Ej, ja jeszcze paliwko mam! Nie! O, dobre. Dobre! Ej, dobre. Kinder, dobre, jak to było?
No ja wiem.
Nie pamiętam. O, admin flat. Tylko on se poleciał 100 tysięcy kilometrów dalej ode mnie. Ja chcę jeszcze paliwo. O, jest. Beczka rofy. Rofy. Co ja widzę? O.
Ja też, co ja widzę. Ja mam dwa mamuty.
Ja jeden. Co ja zrobiłem? Gdzie ja to mam? Co ja robię? No. Sztekowy obiad. Help. O, jest mamut! O, jest! Kiwi! I dawaj wsadzamy te mamuty do nas.
Pa, pa.
Dawaj, chodź tu.
Nie.
Mamut! Kiwi! Kiwi!
Ja tu jeszcze paliwo.
Drzem. Drzemel. I kiwi, chodź tu. O, kiwi. Kiwi się zbloczkował. O, jest z unbloczkował.
No. To jest jeszcze skurwil, to nie oddałem.
Ja nawet króliczej stopy.
O! Ale ja shotgun to jest takie open.
Hm? Dostaliśmy?
No.
No.
Mi dwa zrespił, więc się co zabierz.
A mi trzy.
A nie, więcej. Więcej.
O my g! To super.
Admin gun.
O, kiwi, chodź tu. Chodź do budy. Chodź. Chodź. Specjalnie pod ciebie zbudowana.
Chodź. Chodź. Dobry piesek. Dobry kiwi. Chodź tu, kiwi. Chodź. Chodź. Jest! Niech wszyscy tu wejdą. I potem ich zamkniemy, to będzie buda.
Ej, ale oni przez to wyskoczą.
No ale kiwi nie wyskoczy chociaż jeden, to kiwiego mogę zamknąć.
No debile.
No Red Bulle. <laughs> No Red Bulle.
Ale co mi się z jednym stało?
Agata z Kremowy dżem? What? O, Dżemel! Dżemel wszedł. Kiwi i Dżemel są. Oni trochę się muszą naskoczyć.
Moje jest kiwi, wiesz?
Nie.
Buntownik tu wszedł.
Moje jest kiwi.
To ja też mam kiwi. To najwyżej to jest moje.
No nie wiem, bo jak pamiętam, to kiwi ostatnio za mną chodziło. To moje. Dżemel. I oswoiłem mamuta.
Nie, Dżemel wychodzi. Jesteśmy niepokonani.
Serio?
Nas nikt nie zabije.
Czemu kilka mamutów zniknęło?
Nawet milion. A?
Czemu kilka mamutów zniknęło?
Mm. Kurde, one się do mnie tępły.
Twoje. LOL! To daj, żeby usiadły, bo tylko kiwi został. Nie! Nie! Mati, zobaczysz sobie ten fragment na odcinku. Aha, wywaliło mnie. Wow.
Super.
Tam było przycisk, żeby usiadł sobie ten, no wiesz, on.
No.
I wiesz, co tam było napisane?
Nie.
Śledź. <laughs> Zamiast siedź.
Śledź. Trochę sus. Nikt by nie pomyślał. Śledź. Ryba, ale dobra. Bez przesady. Śledź. No może, no okej, że nie są dobrze z polskiego, ale bez przesady trochę. Kiełbasy i parówki, bo witajmy schabowego. Dobra, widzowie, my kończymy. Nie, nie. Mam takiego pięknego Amirka na koszulce. Niedługo się zmieni logo na ten obecny skin. Więc.
A jakiego ty teraz masz?
Elo, elo. Co?
Jakiego ty teraz masz?
Świątecznego. Dobra, widzowie. Elo, elo. Piu!